Cześć, witajcie, z tej strony Komandor Panda, a dzisiaj sobie zagramy w Fortnite, tak jak wcześniej w maratonie. Już trzeci dzień maratonu i dzisiaj zagra z nami oczywiście Ancient Blinky, którego już bardzo dobrze znacie. I no, witajcie.
Siema.
Siema, siema. Gramy w Battle Royale.
Sorry, grałem w to one shot.
Tak, no. Ej, daj mi dowódcę. Albo dobra. Dasz?
No. No masz.
Dobra, dzięki. I dobra. Ej, albo dobra. Ej.
Co?
Ej, dawaj rankingową.
No jak chcesz.
Pierwszy raz na tym będziemy grać w rankingową.
O, szybko! Ej, bo mnie wczytało, ciebie też?
Nie wczytała. Ej, to weź wyjdź.
Kurde! Dobra. Tylko że ja mam już złoto 3 rangi, więc będzie trochę trudno.
Ale nie możesz wyjść?
Mogę. Dobrze, zmienię na rankingową.
Co?
Tak w ogóle za chwilę się zaczyna twój odcinek.
Nie rozumiem.
Jest jeden oczekujący widz.
O, to git. Ej, ale pamiętaj, ten odcinek jest... No. Dobra. To witaj w Fortnite Klasyka. Jak już mam tak napisane. Dobra, rozjeżdżamy wszystkich. <laughs>
Ja pierdzielę. Będzie zabawa.
No.
Dobra. Zaczynamy. Jakby coś tam...
No.
Jakby coś, ten maraton będzie trwał do... Nie wiem, chyba do rozpoczęcia grudnia.
30.
Do 30.
Do 30 listopada. Chyba, że pod kolejnym wbiją znowu 10 łapek.
Tak. Tak. Chyba, dobra, nie. Jak biją kolejny...
No nie, to już musi trwać do 6 grudnia, wiesz czemu?
Czemu?
No bo wbili pod tym 10 łapek. Teraz jest 10. Równo. Nie, w sensie 11. A komentarze też mają więcej.
No, znaczy... Ale już nie będziemy dalej wbijać 10 łapek, żeby było kolejny tydzień, bo już trochę za dużo. Bo każdy ma inne życie i
No.
by było za dużo.
Dobra, gdzie lecimy?
Lecimy tam, gdzie...
Dawaj tu.
Dobra. Dobra,
Tu leci dużo osób.
czyli miejscówka, czyli zawsze początkowa miejscówka, w której jest każdy odcinek.
No. Ale tutaj też jest dużo osób po prostu, pa.
No wiecie.
Leci tutaj jakieś osoby lecą, więc to są darmowe punkty jakby trochę.
Ej, dawaj pierwszy raz lądujemy.
Gdzie? Jakby ja już jestem. Pierwszy...
Okej, jestem, okej.
Nie mam broni. Zabrali.
Ja będę mieć. Dobra, mam broń.
Nie, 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 nie.
Ej, ja mam spaza, mam spaza.
Kurde, granatnikiem. Babi.
No nie, no to głupi granatnik. Miałem spaza.
Wiem. Dobra, lobby.
Pies, patrz, jaką mam rangę.
Jaka?
No jak to brąz 2? No nie. Czasami niektórym się baguje, że jak od razu giną, to dostają złoto.
Wiem, ale to nie ty.
Dobra, gotowość.
Dobra, rozpocznij. No.
I dobra, teraz musimy to wygrać w tą grę. Już odcinek trwa 6 minut. Ale dobra, nie poddajemy się. Wygramy już tą grę już w tym odcinku. I teraz już nie możemy zginąć.
No.
Dlatego, bo jak zginiemy, to już jak zaczniemy kolejną rundę, to już nie wygramy tego. Więc no. Ten odcinek będzie trwać 30 minut, nie więcej, około. Dobra, może niech będzie jakieś 25. Będzie trwał odcinek 25 minut. I będzie git.
No. Żebyśmy teraz to wygrali z dużą liczbą fragów, to byś miał pewnie już jakieś złoto. Więc teraz to wygramy, ale z dużą liczbą fragów.
No. Pamiętam te opony.
No właśnie ja robię parkura. Bez tego, bez sprinta. Bez jakiejś wolnej.
Ale nie pamiętam te opony. Te, zobacz, tam gdzie ja skaczę teraz. Dobra, lecimy tam, gdzie w ogóle jeszcze... Chodź tutaj, dawaj.
A tam dużo lata osób. O, weź załóż lotnię.
Da, trudno.
A dobra, nie chcę.
Lecimy na karkołomne kino. Wow, wow, wow. Zadaję przeciwnikom obrażenia. Fajnie wiedzieć.
A co, jutro nie będzie odcinka, czy jak?
Co?
Jutro nie będzie odcinka? W sensie, no to zaraz nagrywamy, no to wiesz.
No to, co teraz nagrywamy, to jest...
Na jutro.
No tak.
A czemu nie jutro nagramy na jutro, tylko dzisiaj nagrywamy na jutro? Nie wiem, tak się zastanawiam.
No... Gdzieś. Aha. A ja zginąłem. No czemu zawsze nie lecisz ze mną na miejscówkę?
Kurde.
Jakoś tylko ty idziesz gdzieś pod.
Ja idę gdzieś obok.
No właśnie, ja teraz leżę.
No ale wolisz, żebyśmy stracili od razu rangę i przegrali, czy żebyśmy chwilę pożyli?
Dobra, to dobra, chodź do mnie.
Dobra, poczekaj.
Aha, już zostałem dobity.
No fajnie. Kurde.
Idę do ciebie gracza.
Do mnie?
Ta. Chyba.
No idą.
To ratuj. Idź po moją kartę i zrestartuj mnie. Tu. W płaczącej puszczy. Tam jest mało osób zawsze. Idź do płaczącej puszczy. Tam jest też gnom. Tam jest w tamtej lokacji mniej więcej gnom. O tam. Jak ktoś gra w Fortnite i gnomy dają pody. I tu jest jeden gnom.
Po 20 tysięcy.
Jeden gnom też jest tutaj w wodzie. O tu. Gdzieś. Jeden gnom też jest tu. Przy rozdrożnej rupieci. I pamiętam, że jeszcze gnom był w samotnym schronisku. Był mniej więcej tu. Więc jak ktoś gra w tego, to już wiecie, gdzie są lokalizacje raz, dwa, trzy, cztery gnomów. Więc na pewno się przydało. A w tej chwili jesteśmy w płaczącej puszczy, czyli blisko jednego gnoma. Zalajkujcie, jak udało wam się znaleźć jakiegoś gnoma. Albo skomentujcie. Nie nalegam. A teraz zaraz nie odrodzisz, tak? Halo.
Nie, ja jestem. Okej. Gdzie tu? Okej, poczekam. Bo ktoś tutaj leci liftem. A ja nie chcę zginąć.
Okej.
Dobra.
Dobra, już.
Dobra, restart. Jakieś 5 sekund. 4, 3, 2, 1 i 0. Jest restartowane. Dobra, lecę tutaj, bo tu wiem, że tu będą bronie fajnie. Dobra, mam PMA. Wywalam pistolet. Tu jest skrzynka. Dobra. Pota. Bijesz się z kimś, czy mi się wydaje?
Ja mam do kogoś, tylko że ta osoba nie obrywa.
A. Potrzebujesz pomocy?
Nie, ale idę tam.
Ten PM jest lepszy. Ja lutuję właśnie sobie labirynt. Teraz do ciebie dojdę.
Dobra.
Mam słaby lut. Powiem. Znaczy, no, nie mam najgorszy.
Ty, ja mam 3 skrzynki.
No i Agnom?
Ej!
Masz typów?
Coś tam takiego powstało! W ogóle.
Co?
Tak nagle coś tam powstało. Jakby to z rakiety.
Ile?
Tam mi ci zaznaczyć te.
Jak z rakiety?
To! Patrz.
Ja nawet nie wiem, co to jest.
Ej, chodź tu, chodź tu.
Tak, idę, idę, idę.
To jest. A? O kur... O kur, dwójka, dwójka. Ja nie wiem, co to jest! Kurde! Jakie na pocuchy.
Biegnę. Wiem, że raczej już zginiemy, ale... Tam się biją. Gdzie się biją? Wiesz gdzie? O, widzę, widzę typa. O nie, już nie typ podjeżdża.
Góra, góra. Dobrze! Kolejny. Ulecz się czymś.
Ajdź.
Kurde.
51.
Nie, fuck.
HP.
Dobra, a zobaczmy, czy się podniosło. U mnie nie.
Mi chyba też nie. Nie no, nie wiem.
To by się podniesie.
Mi chyba nie podniosło, nie wiem. To mam nieśmiertelnik rankingowy w ogóle. Taki plecak. To no. To będzie chyba ostatnia gra, jak długo będziemy żyć. Więc dobrze nam idzie.
No nie wiem, czy tak dobrze.
Nie, no dobra. Słabo nam idzie. Ale dobra. W ogóle już jest premiera mojego odcinka. Tak w ogóle.
Serio? Czekaj, zobaczę. Czy już można oglądać?
Można już oglądać, bo już jest 13.
Ej, no. Ta, już działa.
Znaczy powinno się oglądać.
Tak, ogląda ktoś.
Bo mnie nie pokazuje. O, jest rzeczywiście premiera.
Ej, ty zostawiłeś łapkę?
Nie wiem.
Jeżeli nie, to zostaw, bo jest 9 łapek.
Nie pamiętam.
Byśmy wiedzieli. Czemu oni łapki zabierają, no? Widzowie, no nie zabierajcie łapek.
Dobra. Niestety takie życie.
I subskrybujcie go, no proszę. Ładnie proszę. Rozumiecie? Teraz jesteście dobrymi widzami. Musicie mu zostawić subskrypcję i lajka.
Kto subskrybuje, ten na Tilted Towers lutuje.
A kto nie subskrybuje, ten na Kaczyńskiego głosuje.
Nie no, nie ściągaj.
Gdzie?
Nie ściągaj od tego.
Nie ściągam. Kogo niby, no?
No ja od nich nie ściągam.
Tyś... Znaczy no, jak powiedziałeś, że jak tego, jak
To nie głosuje ten na, wiesz co głosuje.
Kaczyńskiego głosuje, to takie coś miał Dzik.
Co?
No bo Dzik to jest ten, to jest taki kanał.
A, Lesław, no tak.
No tak, no.
O
Dobra, ja walczę. No.
Kurde! Bambik.
Zaraz, zaraz ciebie odrodzę, tylko muszę się na...
On nic nie ma, to jest po prostu Bambik.
Ała?
No to fajnie. Dobra, zeskocz, on jest Bambikiem.
Ja zaskoczę go od tyłu. A czym się zombik? Ała! No ała, no nie mogę go trafić. Dobra, ja go zespraję zaraz.
Dobra, spamerka, spamerka! Dobra, dobrze. Zestrzel go.
Jak ja spamuję, nie potrafię trafić.
Jeden frag, jeden frag. Dobrze. Wypij potę.
O nie.
Góra! To ten, co mnie zabił.
To...
Ten Bambik. Tak.
No nie, no.
Tak, to ten, co mnie zabił, dokładnie.
Tylko spamią ludzie i tyle.
Dobra, i jeszcze jedną, widzowie.
Tak, jeszcze jedna.
Ej, no jak... Nie, my musimy wygrać dla widza. Ja się nie zgadzam.
Wiem, znaczy no wiem, trzeba wygrać, ale... No to w ogóle nie wychodzi, powiem ci. Dobra, gotowość. Gotowość i teraz lecimy. Teraz lecimy na jakąś miejscówkę, na której nie ma osób, jest dobry lód. I potem gdy będzie...
Nie no, osoby muszą być, bo jakieś punkty.
No dobra. No to... To polecimy na zgubne ziemię w takim razie. Tam, gdzie mało osób w miarę leci, ale lecą.
Okej.
A ciebie wczytało?
O, wczytuję.
No bo mnie nie wczytało.
A wczytujecie?
Nie.
Aha.
To wychodzisz czy nie?
No tak.
Bo wiesz, odcinek trwa.
Wiem.
Ech.
No, co, czemu ciebie nie wczytało?
Nie wiem. Może dlatego, bo nie chcę, to kliknąłem kółko chyba.
Aha! Tak nie rób, Boże. Kurde.
Dobra, to wychodzisz?
Wyszedłem. On się wychodzi.
A, dobra. To teraz gotowość. Musimy teraz to wygrać. Zobaczę, jak mogę widmowego rycerza. No.
No ja też.
Są rzeczy takie. Czym to się różni? A, że... A nie, tak jest najlepszy. To sztandaru mogą być. Dobra, rankingowe Battle Royale. Polecimy na zgubną ziemię. I lecimy. Dobra, potrenuję sobie spamerstwo, bo widzę, że Fortnite'a to tylko spamerzy.
Nie, nie tylko. Przecież osoby, które nas oglądają, to nie są leży.
Dobra.
I to by się sprint odpala? Czy nie da sprintować?
Co?
I tu się nie da sprintować.
Da się.
To coś mi nie działa.
No nie. Dobra, lecimy na zgubną ziemię. Albo dobra, dawaj na słone strzechy w takim razie.
Gdzie są? A to już najlepiej wypasioną wyrwę. A słonych latają tylko spoceńcy.
No dobra. Chodźmy w takim razie na zieloną, wypasioną wyrwę. Chyba odcinek będę musiał nazwać Wypasiona Wyrwa. <laughs>
No. Wypasiona wyrwa 2-0. Dobra, ja lecę prosto na środek. Bo tam leci więcej osób jakoś.
Ja lecę tutaj.
Wow. No, aha. Ale fart. Ej, uratujesz czy nie?
Uratuję za chwilę. Daj mi.
No nie, no znaleźli mnie.
Kurde.
Za dużo tu osób.
Mówiłem, no.
Coś czegoś tu gracze?
Kurde.
Wow. Jakiś spam wszedł. Jest dobrze. Jest dobrze.
Kurde. Spamer.
Można powiedzieć, że ty jesteś takim spamerem.
Ale nie. Ludzie!
Ej, on mnie chyba zabił. Ten zielony. Wow.
Nie!
Nie.
Ile ich tutaj było? No nie.
Tak dobrze było.
No, nie było źle. Ale podrośnie ci ranga.
No podniosła, podniosła. Dobra, powrót do lobby.
Dobra, dawaj gotowość. Czy kończysz odcinek, czy jak?
Kończę, kończę. Nie mogło być za dużo. Za długie.
No.
Jak ten ostatni? Ostatni w ogóle.
Przynajmniej wygrajmy.
Dobra.
Dobra, nara widzowie.
To nara.